Chrzest Pana Jezusa. Po niespełna 30 latach rodzinnego życia nasz Pan opuszcza dom w Nazarecie. Tam się wychowywał, pobierał lekcje życia i pracy. Matko, Dziewico Przeczysta, choć ewangeliści nie opisują nam okoliczności tego wydarzenia, Ty musiałaś bardzo je przeżyć. Ten dzień z pewnością napełnił Twe serce boleścią, ale także był potwierdzeniem Twego fiat wobec zamysłów Ojca. Po śmierci Józefa, który towarzyszył Tobie od pierwszych chwil wcielenia, opiekował się Tobą i ochraniał, odchodzi także Twój umiłowany syn. Józef, Twój mąż, był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narażać Cię na zniesławienie, gdy odkrył, że jesteś w stanie błogosławionym. Powziął zamiar, aby Cię opuścić, gdyż nie rozumiał, co się stało. Nie dopuszczał do siebie złych myśli na Twój temat, a nie mógł zaprzeczyć temu, co coraz wyraźniej widział. Był w wielkim rozdarciu między miłością do Ciebie, a temu, co podpowiadał mu rozum. Maryjo, wówczas nic nie mogłaś zrobić, nie broniłaś się, nie tłumaczyłaś. Widziałaś też cierpienie i duchową walkę swego ziemskiego oblubieńca. Oddana Panu, ufałaś Jego mądrości i dobroci. W pokorze i posłuszeństwie trwałaś przy swoim fiat, zostawiając działanie samemu Bogu. I przyszła pomoc. Gdy Józef powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Matko, twój ziemski oblubieniec był wierny. Jego serce przyjęło wolę Bożą, pozostał przy tobie. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął cię, o niepokalana, do siebie, do swojej własności. Stworzyliście wspólnotę prawdziwej jedności opartą na Bogu. Wszystko podporządkowaliście Bogu i Jego zamysłom. Wasz dom stał się domem Syna Bożego.
Domem ciszy, pracy, modlitwy i wierności Panu. To tu Jezus jako dziecko był wam poddany. To tutaj pośród was czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Stan ten nie mógł jednak trwać w nieskończoność. Józef cicho odszedł do Pana. Jezus zaś odszedł, aby dalej na ziemi pełnić wolę Ojca Niebieskiego. Tak uczynił, jak został przez ciebie pouczony. Tak go wychowałaś, aby ponad wszystko pełnił zamysły Ojca. Po odejściu z Nazaretu przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił, a gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. Jan Chrzciciel ustępuje, bo chce wypełnić wszystko, co zostało przez Boga przygotowane dla wypełnienia planów odkupienia świata. Cała wiara i wierność proroka z pustyni w tym momencie dosięga swego najwyższego punktu. Pozostanie tylko oddanie życia. Zanim je odda, oddaje swemu Panu posługę chrztu w wodach Jordanu. Wszystko zostało wypełnione. Maryjo, czy byłaś obecna nad Jordanem tego dnia? Ewangeliści nic o tym nie mówią, z pewnością wydarzenie to było ważne, więc i ty musiałaś je przeżyć, wspierać modlitwą i duchowym zjednoczeniem swojego Syna. Gdy Chrystus został przez Jana ochrzczony, otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego do Niego, a głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Te słowa Ojca wyrażały także prawdę ukrytą w Twoim matczynym sercu. Przez misterium wcielenia w Twoim łonie Bóg stał się człowiekiem, ale też człowiek zjednoczył się z Bogiem przez wspólne ojcostwo i macierzyństwo wobec Jezusa Chrystusa. Maryjo, to także Twój Syn, Twoje jedyne upodobanie. Od Ciebie Jezus uczył się pokory, skromności i taki zawsze był. Stanął w tłumie, aby przyjąć jak inni chrzest z rąk Jana w wodach Jordanu. Panno Przeczysta, znaczenie tego wydarzenia jest dla Twojego Syna zupełnie odmienne niż dla pozostałych wiernych z tłumu. On nie potrzebował nawrócenia ani obmycia z grzechów. Potrzebował jednak dać znać Chrzcicielowi, który rozpoznał w nim Baranka Bożego, który gładzi grzechy świata. Jan miał głęboką świadomość swojej misji. Wiedział, po co został przez Boga posłany. Sam wyznał wobec kapłanów i lewitów z Jerozolimy: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Jan tak opisuje scenę chrztu Jezusa. Ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ojciec sam dał znak. Wszystko się wypełniło zgodnie z Jego zamysłem.
Urzeczywistniły się słowa anioła wypowiedziane w przybytku pańskim do Zachariasza. Posłaniec Boży na temat mającego się począć syna rzekł: On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do usposobienia sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Jan nie uległ pokusie wybicia się na Jezusie. Znał swoje miejsce. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Prorok z nad Jordanu był sprawiedliwy i roztropny. Nie zapomniał o swojej misji, pozostał wierny. Potwierdza to ewangeliczna scena. Przyszli więc do Jana i powiedzieli do niego: Nauczycielu, oto ten, który był z tobą po drugiej stronie Jordanu i o którym ty wydałeś świadectwo. Teraz udziela chrztu i wszyscy idą do niego. Na to Jan odrzekł: Człowiek nie może otrzymać niczego, co by mu nie było dane z nieba. Wy sami jesteście mi świadkami, że powiedziałem: ja nie jestem Mesjaszem, ale zostałem przed nim posłany. Ten, kto ma oblubienicę, jest oblubieńcem, a przyjaciel oblubieńca, który stoi i słucha go, doznaje najwyższej radości na głos oblubieńca. Ta zaś moja radość doszła do szczytu. Potrzeba, by on wzrastał, a ja się umniejszał. W życiu, przepowiadaniu i męczeństwie, o Matko, poprzedził Jan Twojego Syna.
Jego śmierć była także znakiem dla Jezusa, że nadchodzi chwila Jego ofiary krzyżowej. Po ścięciu Chrzciciela uwięzionego w lochach pałacu Heroda, jego uczniowie zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Gdy Jezus to usłyszał, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce pustynne osobno. Twój syn potrzebował modlitwy, aby do serca nie dopuścić lęku i trwać w zjednoczeniu z wolą Ojca. Pomyślmy o naszym chrzcie świętym. Pewnie go nie pamiętamy, ale czy wierzymy w jego moc i trwałe skutki? Czy pamiętam jego datę? Czy modlę się z wdzięcznością za szafarza sakramentu, za rodziców chrzestnych i za moich rodziców, którzy mnie do kościoła przynieśli? Przez chrzest święty staliśmy się dziećmi Boga w Jego Kościele. Otrzymaliśmy dar wiary nadprzyrodzonej, a dusza została ukierunkowana na niebo, gdzie Ojciec przygotował nam miejsce. Maryjo, Matko Kościoła, naucz mnie kochać Go miłością dziecka i ucznia. Potrzebuję Twojej pomocy, aby widzieć mój Kościół jako mistyczne ciało i oblubienicę Twego Syna. O Niepokalana, ile ja zawdzięczam Kościołowi, a ile razy zabrakło mi szacunku i czci wobec Jego świętości. Z tego powodu także Ty cierpisz, bo jesteś Jego matką. Rozpal we mnie żar miłości ofiarnej do pasterzy Kościoła i wszystkich, których Kościół ma przedstawić Bogu jako owoce swojej ziemskiej posługi. Wierzę, że bramy piekielne go nie przemogą. Amen.